Dzień dobry do czorta. Wspominałem już chyba, że ta książka bywa naprawdę zabójcza. Dlaczego tak się dzieje, zobaczycie za chwilę na spotkaniu z czytelnikami. Spotkanie z czytelnikami dzisiaj w plenerze. Piękna pogoda, czyste powietrze, śpiewają ptaki, cieplutko, trochę śmierdzi spalenizną. Mm, to chyba planeta płonie. Widownia podzielona na sektory jak na meczu piłkarskim, bo może być dzisiaj dosyć ostro. Atmosfera trochę sztywna. W pierwszym sektorze znajdują się ci, którzy nie mają dystansu do siebie i rzeczywistości, czyli innymi słowy cierpią na syndrom kija w pewnym miejscu, w którym plecy kończą swoją szlachetną nazwę. W sektorze drugim, tuż za mną, ludzie śmiertelnie pozbawieni poczucia humoru. W sektorze trzecim ci, którzy zawsze są obrażeni w imieniu własnym albo w imieniu cudzym. W sektorze czwartym fanatycy religijni i ideologiczni. W sektorze piątym weganie, ateiści i kocie behawiorystki. Zanim więc sięgniecie po tę książkę, upewnijcie się, że nie należycie do którejś z tych grup, bo są to grupy szczególnego ryzyka. A jeżeli jesteście już tego pewni, zapraszam na stronę wymownie kropka p l, sznur w komentarzu. A jeżeli jesteście żądni dobrej muzyki, to zapraszam na audycję muzyczną z Bunkier Studia w Dzikim Radiu. Startujemy o dziewiętnastej, nie przegapcie.